Dzień dobry Państwu, witamy w naszym studiu Strefa TV. Naszym gościem jest Maciej Urbanek, wójt gminy Pszczółki.
Witam serdecznie.
Macieju, bardzo świetnie, że znalazłeś czas, żeby do nas przyjechać, bo pewno zajęty jesteś sprawami gminnymi. To nie jest to samo, co być kierownikiem czy dyrektorem w firmie. To jest olbrzymi obszar, dużo ludzi, no i dużo spraw prawdopodobnie. Tak jest?
Zdecydowanie. Na wstępie bardzo dziękuję za zaproszenie, za to, że możemy się spotkać i o naszej gminie Pszczółki porozmawiać. Tak dokładnie jest. Dużo spraw, to nie jest etatowy wymiar pracy, to jest tak naprawdę misja, służba i nienormowany czas pracy. 24/7, jak to się przysłowiowo mówi.
Zwłaszcza, że jesteś najmłodszym wójtem w Polsce.
Trochę boję się tego określenia, bo różne media różnie mówią, ale na pewno jednym z najmłodszych i to myślę, że możemy potwierdzić.
No ale tak spotykamy się drugi raz tak naprawdę w tym tygodniu, ponieważ było bardzo świetne moim zdaniem i chyba zdaniem tych wszystkich ludzi, którzy tam uczestniczyli, w święcie miodu pszczółkowskiego. No były tłumy, były też atrakcje, no i właśnie dlatego dzisiaj się spotykamy drugi raz, bo no zafascynowało nas to, że Pszczółki, gmina Pszczółki taką imprezę masową zrobiło i robi to wielokrotnie. Jest to coroczna impreza. No i to, że ta twoja gmina wygląda naprawdę nieźle. Okiem takiego mieszczucha jak ja.
Może zacznijmy od Święta Miodu.
Właśnie.
Proszę Państwa, Święto Miodu Pszczółkowskiego to nasz flagowy produkt, możemy powiedzieć, jeżeli chodzi o promocję tego, co naprawdę w naszej gminie jest, funkcjonuje, czyli miód pszczółkowski. Już od ponad kilkunastu lat organizujemy na przełomie sierpnia i września właśnie takie wydarzenie, które promuje i identyfikuje gminę Pszczółki z pszczarstwem, z bartnictwem, z miodem, mówiąc wprost.
No, to nie dziwota, jak się ma w nazwie pszczółki, to wiadomo, że
Te pszczoły w herbie też się zobowiązują.
te pszczoły w herbie tutaj, ja pokażę, nie wiem, czy będzie to widać w tej kamerze środkowej, dostaliśmy kubki od gminy Pszczółki, ale to wcale nas nie chcieli przekupić. Oj, naprawdę są piękne, bo jest tutaj herb pszczółek właśnie z tymi trzema pszczołami. No i takie tutaj atrybuty, jest jakaś pszczoła nawet, jest ul, jest łyżka, jest taki do maczania, taki do miodu.
Atrybuty, można powiedzieć, pszczelarskie. Plaster?
No, bardzo ładne. I mamy też tutaj jeszcze jedną rzecz. To nie będzie lokowanie produktu, dlatego że Gmina Pszczółki zadbała o to, że ma swój własny miód. Może troszkę o tym powiedz, bo to jest, nim do tych tematów cięższych dojdziemy. Troszkę o tym powiedz, bo macie zarejestrowany miód, jest to wasz produkt lokalny, tak?
Zdecydowanie. Tutaj, jeżeli chodzi o genezę miodu pszczółkowskiego, to możemy jej się doszukiwać już nawet na długo przed samym założeniem rejonowego koła pszczelarzy w Pszczółkach, a tak powiem Państwu, że było to zaraz po II wojnie światowej.
Mhm.
Tak się składa, że takie miejscowości jak Pszczółki, Różyny, Skowarcz znajdowały się na szlaku cysterskim i to częściowo również cystersi upowszechnili właśnie pszczelarstwo i bartnictwo na terenie tegoż właśnie szlaku. Natomiast po II wojnie światowej pszczelarze z gminy Pszczółki zdecydowali się założyć organizację rejonowe koło pszczelarzy w Pszczółkach, które funkcjonuje już właśnie od wielu, wielu lat i osładza nie tylko mieszkańcom naszej gminy, ale w ogóle też tego rejonu życie.
Ale to, żeby było jeszcze, no może nie śmieszniej, ale smaczniej, jest miód czerwcowy, lipcowy i sierpniowy bodajże. Majowy, przepraszam, czyli od maja zaczynam, ja już chciałem w samym lecie, czyli jest ten najświeższy miód taki wiosenny, majowy.
Majowy, od maja. Zaczynamy od maja, tak.
I to są trzy rodzaje miodu. Ten tutaj nasz to jest lipcowy.
Lipcowy.
Aha. Czyli taki miesięczny.
Co miesiąc coś nowego.
Co miesiąc coś nowego, a na samym końcu zabawa.
Zabawa to jest takie ukoronowanie tak naprawdę właśnie w tym jednym dniu święto miodu pszczółkowskiego połączone z dożynkami gminnymi i to jest wtedy, kiedy cieszymy się z tych wszystkich tegorocznych zbiorów.
Mhm.
Nie tylko z pszczelarzami, ale też warto podkreślić, bo byli też rolnicy, sadownicy, te wszystkie osoby, które z ziemią wiążą swoje nadzieje na rozwój, na przyszłość.
Ale ja tak właśnie zwiedzając całą, to znaczy nie całą, bo całej gminy to bym nie zwiedził, ale zwiedzając Pszczółki, no i okolice wokół Pszczółek, to widzę, że gmina jest taka dosyć prężna, tak mi się wydaje. No widać rękę prężnego wójta.
Jako wójt na pewno nie będę obiektywny, bo oceniam swoją pracę.
Ja tutaj nie smaruję miodem, broń Boże. Naprawdę jest takie wrażenie, że ta gmina ma dobrego wójta i wójt ma dobrą rękę. A nawet dwie.
Miło mi to słyszeć. Znaczy, my jako pszczółki jesteśmy takim ośrodkiem, który już od wielu lat dość dynamicznie się rozwija, wykorzystując potencjał bliskości Gdańska, bliskości Tczewa, bliskości najważniejszych węzłów komunikacyjnych, bo też jak przyjechałeś do Parku Lipowego, to przyjechałeś pewnie przez...
Tak. O to o Parku Lipowym jeszcze powiemy.
Dobrze, oczywiście.
Jeszcze powiemy, nie uprzedzajmy faktów.
W każdym razie zauważyłeś, że ta bliskość Trójmiasta jest widoczna i myślę, że to jest też jeden z elementów naszego sukcesu w rozwoju tutaj gospodarczym, również demograficznym.
Tak.
To jest chyba coś, co przyciąga ludzi do Pszczółek. Bliskość, ale przy tym połączenie właśnie tego wszystkiego pozytywnego, co wiąże się z wsią.
Ale właśnie, ale powiedz mi, czy mieszkańcy Gdańska, no bo my jesteśmy w Gdańsku w tej chwili, mieszkańcy Gdańska Osiedlają się w Pszczółkach, czy nie? Bo czasem niektórzy mają no, już dosyć tego zgiełku miejskiego i raczej wolą właśnie wypoczywać wśród pszczół, wśród właśnie lip, w parku oliwskim chciałem powiedzieć, w parku lipowym.
Zdecydowanie tak. Oliwskim.
<laughs> No jak to jest? Czy czuć właśnie tych mieszkańców, znaczy czuć, czy oni tam są, mieszkańcy metropolii właśnie w Pszczółkach?
Oczywiście, właśnie to jest ten jeden z elementów, który nas charakteryzuje, jeżeli chodzi o region.
Mhm.
Wielu mieszkańców z Trójmiasta chce się przeprowadzić i korzystać z tego wszystkiego, co jest najlepsze na polskiej wsi, czyli więcej spokoju, posiadanie też nie tylko swojego mieszkania, ale również ogródka, to wszystko, co jest pozytywne, to się z wsią kojarzy, więc jak najbardziej mieszkańcy Gdańska się tu wprowadzają. Jesteśmy też ważnym elementem, jeżeli chodzi o rozwój zabudowy deweloperskiej, bo deweloperzy też u nas dokonują swoich inwestycji.
Mhm. Ale mam nadzieję, że nie betonują tak bardzo jak w Gdańsku.
No nie, nie chcemy tego i też zawsze staramy się, aby było tej zieleni coraz więcej, ale też żeby nie było tych problemów, które występują na terenie innych samorządów.
No właśnie, macie wspaniały park lipowy, o którym wspomniałeś. I ten park, w tym parku właśnie było to święto miodu pszczółkowskiego, się rozgrywało. No to olbrzymi teren jest.
To prawda, teren założony jeszcze w poprzednich kadencjach, bo to na początku tego wieku była decyzja, żeby stworzyć takie miejsce, które byłoby z jednej strony miejscem wypoczynku przyszłym miejscem wypoczynku dla mieszkańców, ale też żeby nas identyfikowało z tym wszystkim, co się działo po II wojnie światowej, czyli z pszczelarstwem, z rejonowym kołem pszczelarzy w Pszczółkach, stąd też nazwa i nasadzenia te najistotniejsze, czyli właśnie lipowe.
No, zauważyłem, że tam sadzicie rokrocznie chyba drzewka lipowe różnych gatunków. To bardzo ciekawe jest, no bo no szczególnie to jest ciekawe, bo to nie jest miasto, to jest gmina, wieś właściwie, no Pszczółki to jest wieś.
Wieś, tak, gmina o charakterze wiejskim, oczywiście.
Tak, i mimo wszystko postanowiliście zrobić tam park. No to jest, nie jest to normalne w naszym tutaj gdańskim środowisku i właściwie tych miasteczek i wiosek wokół.
Była taka decyzja poprzednich włodarzy i chwała im za to, bo to okazuje się z perspektywy czasu, że to był strzał w dziesiątkę.
Mhm.
My staramy się, i to tak jak podkreślam, od wielu kadencji identyfikować pszczółki jako ten element właśnie pszczelarstwa w regionie, dlatego nawet jeżeli dokonujemy jakichkolwiek projektów z zakresu edukacji ekologicznej, społecznej, staramy się zawsze właśnie te pszczelarskie elementy wpleść, właśnie po to, żeby potem można było tą markę dalej rozwijać, identyfikować.
No jeszcze tylko, tak już skończymy smarować tym miodem, ale powiem, że jeszcze jest Muzeum Miodu w Pszczółkach.
Tak, też
Czy ono jest ogólnodostępne, czy trzeba się umówić w jakiś sposób, czy można przyjść, po prostu zobaczyć, co tam się dzieje?
Muzeum Miodu było w kilku lokalizacjach, natomiast obecnie znajduje się w terenie Gminnej Biblioteki Publicznej w Pszczółkach.
Mhm.
My 2 lata temu pozyskaliśmy środki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na to, aby zrobić je w nowej odsłonie, więc są nowe eksponaty, jest dużo więcej takich elementów zachęcających do skorzystania z jego bogatej oferty. Natomiast jeżeli ktoś chce przyjść, odwiedzić, oczywiście serdecznie zapraszam. Gminna Biblioteka Publiczna w Pszczółkach na ulicy Kościelnej. W godzinach pracy biblioteki można przyjść, poprosić, a na pewno nikt nie odmówi i mało tego, pokaże to, co się kryje właśnie w tym muzeum i jakie są wspaniałe eksponaty. Podkreślam, związane też z pszczółkami, więc możemy zobaczyć, jak pszczelarze w Pszczółkach w latach 50. Zbierali swoje owoce swojej pracy.
Dobrze.
To może tyle, jeżeli chodzi o miód.
Tak jest. Pszczółki wydają się być krainą i w ogóle gmina cała krainą miodem i mlekiem płynącą, ale chyba tak nie do końca jest. Myślę, że też macie jakieś problemy swoje.
Oczywiście to nie jest tak, że samorząd to tylko sielanka.
Mhm.
Oczywiście są problemy, są wielkie wyzwania, przed którymi stajemy.
No właśnie, powiedz coś o tym.
Mhm.
Jakie są właśnie te wyzwania właśnie takiej gminy?
Jeżeli mówimy, a już nawiązywaliśmy w dzisiejszej rozmowie do rozwoju budownictwa mieszkaniowego. Oczywiście bardzo cieszymy się, że gmina Pszczółki rozwija się demograficznie, natomiast tymi pozytywnymi zmianami też obarczone są sprawy związane chociażby z zapewnieniem dostępu wody, infrastruktury właściwej, czy również w miejscach w szkołach czy przedszkolach, więc cieszymy się, że się rozwijamy, ale to powoduje oczywiście, że są kolejne zadania, wyzwania przed nami. Ja staram się unikać, żeby mówić o czymś takim jak problem, to jest bardziej dla nas wyzwanie, które musimy podjąć, nie tylko ja wspólnie, bo to jednoosobowo się nie rządzi.
Jasne, jasne, jasne.
To jest wójt, to jest rada, to są sołtysi.
Ale mieszkańcy rozumieją te problemy i właśnie pomagają w rozwiązywaniu tego wszystkiego, czy...
Wiesz co, grunt to jest dobra komunikacja z mieszkańcami.
Aha.
Jeżeli my wskazujemy na jakiś problem, że on jest, on występuje, bo to jest normalna sprawa, wszędzie, to w samorządzie, w rodzinie, to zawsze są jakieś mniejsze lub większe wyzwania i problemy.
Tak. Jasne.
Natomiast najważniejsze jest to, żeby właściwie te sprawy zakomunikować, przedstawić, mówić o nich, że to tak, a nie inaczej wygląda.
Mhm.
Wtedy jest też łatwiej przygotować mieszkańców o zrozumienie, oczywiście, jak najbardziej.
No i zrozumienie chyba jest też, nie? No dobrze, to jeszcze jest jedna rzecz, bo mówisz o mieszkańcach i obywatelach. Macie też budżet obywatelski i właśnie ja się dowiedziałem na tym święcie miodu pszczółkowskiego, że jest właśnie, odbywa się głosowanie.
Zgadza się?
Powiedz mi, jakie projekty mogły wpłynąć i do kiedy jest to głosowanie, bo ono No właśnie, powiedz mi coś o tym.
Mhm. To była pewna nowość, jeżeli chodzi o gminę wiejską, żeby wprowadzić za zgodą Rady Gminy taką wyodrębnioną część budżetu, w ramach której to mieszkańcy co roku w drodze wiecowego, oddolnego, demokratycznego głosowania mogą zdecydować, na co potem ja jako wójt te pieniądze wydam, przeznaczę specjalnie dla nich.
No właśnie. Tak.
Dlatego bardzo cieszyłem się, kiedy to była jedna z naszych pierwszych decyzji, bo nie ukrywam, że to był akurat element też programu wyborczego, żeby upodmiotowić mieszkańców.
Tak.
Partycypacja bliżej, wtedy też łatwiej o to zrozumienie z drugiej strony. Więc jeżeli traktujemy poważnie mieszkańca, to wiemy, że potem z drugiej strony też on będzie nas poważnie traktował.
Jasne.
I o to w tym wszystkim chodzi. Natomiast podjęliśmy taką decyzję 2 lata temu, żeby taki budżet obywatelski utworzyć. Wygląda to w taki sposób, że zawsze start głosowania budżetu obywatelskiego jest w dniu, kiedy mamy to święto miodu pszczółkowskiego połączone z dożynkami, czyli tak naprawdę święto całej gminy i wtedy są oddane pierwsze głosy do urny właśnie w tym parku lipowym w Pszczółkach.
Mhm.
Tak to wygląda co roku. Oczywiście wykluczamy rok zeszły, kiedy nie było możliwości akurat głosowania w Parku Lipowym, natomiast to jest taki docelowy model przez nas przyjęty. No i w tym roku mamy projekty ciekawe, podzielone na tak naprawdę dwie strefy. Pierwsza strefa to są pszczółki z racji uwarunkowań demograficznych, żeby nie było tak, że pszczółki jako mieszkańcy pszczółek przegłosują każdy projekt, więc chcielibyśmy wyodrębnić.
Tak.
Z jednej strony będzie to sołectwo pszczółki i ma do wydania 25 tysięcy złotych oraz dla pozostałych sołectw naszej gminy i tu też jest 25 tysięcy złotych.
Jasne. Mhm.
Projekty są ciekawe, są różne. Myślę, że każdy oddaje też taki element społeczny gminy.
Mhm.
Wiemy, że są różne grupy, każdy ma pewne oczekiwania i chciałby, żeby w ramach tego budżetu te oczekiwania zaspokoić. Więc możemy głosować chociażby za instalacją ścianki do gry w tenisa. Tu mówimy o projekcie w Różynach, placu zabaw w miejscowości Łukowy.
Ja tylko dodam jedną rzecz, bo jeśli będą to oglądać mieszkańcy Gdańska, gdzie budżet obywatelski jest bardzo duży, to w małych gminach on jest o wiele mniejszy, albo w ogóle nie ma budżetu obywatelskiego. I właśnie to, co zaznaczył Maciej, to jest właśnie to, że ta gmina ma pieniądze i chce się nimi w jakiś sposób podzielić.
W ogóle nie ma zazwyczaj.
Nie są to duże pieniądze, ale chce to zrobić i chce zaangażować mieszkańców, żeby było to, żeby ci mieszkańcy no, działali dla gminy i dla całego sołectwa.
Zdarza się, jest taka pokusa, która stoi chyba przed każdym rządzącym, że słuchajcie, wybraliście mnie, to ja teraz mam mandat przez 4 czy 5 lat, żeby w waszym imieniu podejmować decyzje. Zgoda, ale myślę, że taki gest, szczególnie w tych lokalnych społecznościach, no bo taką niewątpliwie jest gmina Pszczółki, jest fajny, jest konkretny dla mieszkańców, dlatego jest to takie też ważne uzupełnienie czegoś, o czym nie mówiliśmy, a co też jest bardzo podobne do budżetu obywatelskiego, czyli fundusz sołecki.
Ono może nie uwzględnia takiej procedury jak budżet obywatelski, bo on polega na tym z kolei, że przychodzą mieszkańcy na zebranie wiejskie i poprzez podniesienie ręki lub oddanie głosu decydują o tym, w jaki sposób ten fundusz wydają w roku następnym.
Tak. Zaczęliśmy od miodu i skończymy na miodzie, bo właściwie ta nasza rozmowa była taką luźną rozmową, no nie poruszaliśmy jakichś mega ciężkich rzeczy, bo pewno też takie by się znalazły.
Oczywiście, w każdym samorządzie.
Właściwie moja koleżanka pytała ciebie, czy zamierzasz zostać pszczelarzem. No, powiedziałeś tam dosyć enigmatycznie, że ojciec się uczy i tak dalej, ale jak ty chcesz? Chcesz założyć swoją pasiekę, chcesz zostać pszczelarzem? Jak to wygląda u ciebie?
To jest takie małe marzenie, ale które wymaga naprawdę ogromu pracy, ale też przede wszystkim czasu poświęconego na to. Myślę, że w tej chwili z racji też obowiązków służbowych byłoby to trudne, a nie chciałbym zaniedbać swojej przyszłej pasieki. Natomiast muszę powiedzieć, że poza tym, o czym rozmawialiśmy ostatnio w Parku Lipowym, to odwiedziłem dzisiaj pasiekę u starostów tegorocznego Święta Miodu Pszczółkowskiego i Dożynek Gminnych państwa Kot, więc też przyglądaliśmy się, jak to wygląda, jak wygląda praca w pasiece.
Aha.
Mało tego, nawet mam pamiątkę po jednej z pracowitych pszczół tutaj, także nie jestem uczulony, także jest to raczej w tym momencie będzie to zdrowotnie.
Aha, ale nie jesteś uczulony. Nie, nie jesteś. Zdrowotnie. Jasne. I właśnie, przypomniałeś mi o jeszcze jednej rzeczy. Na święcie miodu pszczółkowskiego był namiot DKMS-u, który pobierał wymazy dawców, ewentualnych dawców szpiku.
DKMS-u.
Czy w dalszym ciągu zbieracie, bo właśnie tam starosta i
Starościna.
starościna tych dożynek właśnie miała taką, no właśnie między innymi dlatego była, ponieważ jej córka potrzebuje tego szpiku.
To prawda, mam zgodę, więc będę mówił konkretami.
Jasne.
Córka państwa Kot, Wiktoria, walczy z białaczką. Już raz wygrała, niestety nowotwór powrócił i szukamy dawcy. Wszystkich chętnych zapraszamy i zachęcamy do zarejestrowania się w bazie potencjalnych dawców Fundacji DKMS. Takie stoisko było w Parku Lipowym w Pszczółkach. Dokonaliśmy, to też trzeba powiedzieć i za co podziękować tym wszystkim, którzy na to się zdecydowali, 150 ponad wymazów, więc myślę, że uda się wreszcie znaleźć tego dawcę dla Wiktorii. Natomiast ci wszyscy, którzy nie są w tej bazie, serdecznie zachęcamy, myślę, żeby takiego wymazu dokonać. Pytaliśmy w fundacji, sam zresztą też oddawałem wymaz, 6 minut kosztuje nas, ale możemy pomóc w ten sposób, więc naprawdę serdecznie zapraszamy.
Tak, ja też zapraszam, ja też jestem wymazany, ale już wcześniej, ponieważ w Gdańsku taka akcja była przeprowadzana. Zachęcam, abyście się wszyscy wymazali. Naprawdę warto. Warto pomóc, bo to jest kilka minut, a satysfakcja potem, że komuś ratuje się życie, jest ogromna.
I na całe życie.
I takie mam pytanie właśnie, jak zostaje się starościną i starostą dożynek?
Nie ma opisanego regulaminu wyboru. Jest to tak naprawdę wystosowanie zaproszenia przez organizatora, czyli w tym przypadku przez wójta.
Mhm.
No, my nie mamy też takiej łatwej sprawy, ponieważ, tak jak wspomniałem, pszczółki zmieniają się też cywilizacyjnie, no i nie mamy zbyt wielu rolników. Natomiast jest to wystosowanie zaproszenia, które potem jest przyjmowane oczywiście, bo mamy fajnych rolników, z którymi się bardzo dobrze współpracuje.
Jasne. No właśnie, ale powiedz mi tak, bo gmina się zmienia. Jakie inwestycje planujecie w gminie, w Pszczółkach, w całym Solectwie?
To jest dobre pytanie, bo nie ukrywamy, że też taki czas jest, który nie daje takiej pewności, na ile będziemy mogli w następnych latach sobie jako w ogóle samorządy pozwolić.
Mhm. Mhm.
Jesteśmy na półmetku i tutaj, jeżeli chodzi o tą pierwszą część kadencji, to udało nam się bardzo mocno ruszyć infrastrukturę drogową, tak? Więc 17 wybudowanych odcinków dróg, myślę, że to jest dobry wynik jak na 2,5 roku kadencji, więc jakby powiedzmy tą strefę mamy dość mocno zaspokojoną i zrealizowaną. Wiem oczywiście, że każda kolejna droga to jest jeszcze większy sukces, natomiast to, co teraz w tej chwili, no to myślę, że przygotowanie gminy do dalszego rozwoju następne dekady w postaci chociażby uzbrojenia w sieci wodociągowe, w zapewnienia stabilnych dostaw wody. Więc przed nami hydrofornia w Pszczółkach, która zaspokoi takie potrzeby. Przed nami myślę, że również zastosowanie energetyki odnawialnej, po to, żeby też było nowocześnie, bezpiecznie i tanio.
Mhm.
I chyba to są takie rzeczy, które w tej chwili będą nam spędzać sen z powiek, oczywiście.
Najważniejsze, tak? Dobrze. Tyle mi powiedziałeś dzisiaj o pszczółkach, o całej gminie. Naprawdę dużo. No ja jestem zachęcony. Ja bym tam chyba chętniej przebywał i zamieszkał.
I zamieszkał.
No kto wie, nie wiadomo. Natomiast powiedz mi tak. Zamierzasz startować? Wybory są oczywiście za jakieś 2 lata, 2,5 bodajże.
Tak.
Czy zamierzasz startować i być wybrany jeszcze raz, czyli reelekcja?
Niektórzy samorządowcy, koledzy, koleżanki się tak troszeczkę czają i mówią, że skupiają się na pracy i tak dalej, ale ja uważam, że byłoby bardzo nieuczciwe, żeby powiedzieć, że nie, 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 nie wiemy, co przyniesie los.
Aha.
Akurat ja, stając do poprzedniej kampanii, mówiłem, że te sprawy, które chcielibyśmy zrobić, zrealizować, to nie jest też taki czas na 5 lat. Czasami zdarza się, że jest to za mało, więc plany są takie, żeby oczywiście ubiegać się o reelekcję, ale jaka będzie decyzja wyborców, jak czas pokaże, zobaczymy.
No ale chyba kampanię prowadzi się przez cały czas, a nie tylko pod koniec, nie? I chyba tak wydaje się, że tak.
To jest ważne. Kontakt z mieszkańcami, a przede wszystkim taka codzienna praca, nie odmawianie nikomu pomocy, to jest chyba taki najważniejszy klucz, którym każdy powinien się w samorządzie kierować. Nie tylko wójt czy burmistrz, ale też radni.
Powiedz mi, co jest twoim takim największym sukcesem obecnie?
Myślę, że to, co myślę, że może zostać uznane za sukces, bo to takie trudno trochę ocenić swoją pracę, ale to jest to, że udało nam się pozyskać znaczącą ilość środków, jeżeli chodzi o dofinansowanie projektów infrastrukturalnych. To jest coś ważne, coś, co jest szybko odczuwalne przez mieszkańców w zakresie poprawy ich komfortu życia, tak? Bo jak zbudujemy drogę i mamy wydać na nią 3 miliony, a na przykład zrealizujemy za 1,5 miliona, bo drugie tyle pozyskaliśmy ze środków, czy to europejskich, czy rządowych, to to cieszy. I to cieszy, że po prostu się rozwijamy, idzie to naprawdę nieźle. No, w tym roku mamy rekord, bo załącznik inwestycyjny do budżetu wynosi już 58 pozycji i miejmy nadzieję, że jeszcze urośnie do końca tego roku, więc to chyba jest to, inwestycje.
Macieju, dziękuję Ci bardzo za wizytę u nas. No i pewno się jeszcze zobaczymy.
Do zobaczenia na Święcie Miodu kolejnym.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki serdecznie. Pozdrawiam.
Pozdrawiam. Do widzenia.